Zapraszamy do obejrzenia krótkiej prezentacji, która będzie próbą ukazania działania Bożej Opatrzności w osobie i dziele życia świętej Urszuli Ledóchowskiej. Julia Urszula Ledóchowska przychodzi na świat siedemnastego kwietnia tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku w miejscowości Lorsdorf w Dolnej Austrii. Jest drugim z dziewięciorga dzieci Antoniego i Józefiny Ledóchowskich. Jej droga powołania do służby Bożej rozpoczyna się już w młodości, gdy zwierza się swojemu bratu Włodzimierzowi z pragnienia poświęcenia się Bogu w życiu zakonnym. Rodzina Ledóchowskich przenosi się w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku do Lipnicy Murowanej, gdzie pragnienie Julii dochodzi do realizacji. osiemnastego sierpnia tysiąc osiemset osiemdziesiątego szóstego roku Julia wstępuje do Zgromadzenia Sióstr Urszulanek w Krakowie. Tam przeżywa swoją formację zakonną i składa śluby. W krakowskim klasztorze służy ponad dwadzieścia lat. Jest wychowawczynią internatu i przełożoną. Kiedy otworzyła się możliwość pracy dla młodzieży na wschodzie, z błogosławieństwem papieża Piusa Dziesiątego podejmuje pracę w Rosji. Wyjeżdża z kilkoma siostrami do Petersburga, gdzie prowadzi internat dla dziewcząt, zakłada sodalicje mariańskie, jest członkiem Towarzystwa Pedagogicznego. Wybuch pierwszej wojny światowej i nieprzychylne działania władz Rosji zmuszają matkę Urszulę do wyjazdu do Szwecji, gdzie od początku musi organizować życie swojej wspólnoty zakonnej. Zakłada szkołę języków obcych i na zaproszenie Henryka Sienkiewicza czynnie działa na rzecz Polski w Komitecie Pomocy Ofiarom Wojny. Głosi odczyty o Polsce w Szwecji, Norwegii i Danii. Po pewnym czasie otwierają się nowe horyzonty pracy apostolskiej w Danii. Matka Urszula przenosi się do Aalborga, gdzie zakłada ochronkę dla dzieci po polskich robotnikach. Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości realizuje pragnienie powrotu do ojczyzny.
Jesteśmy w Aalborgu, w Danii. Jest to ostatni etap podróży po Skandynawii Matki Urszuli, sióstr i gromadki dzieci, które wokół siebie zgromadziła. W Polsce już czeka na matkę zakupiony jedenastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku teren w Wielkopolsce z trzema willami w miejscowości Pniewy. Posłuchajmy, jak z relacji samej Matki Urszuli wyglądał powrót z Aalborga do Pniew.
Drugiego sierpnia, w dzień Matki Boskiej Anielskiej, po wysłuchaniu rano mszy świętej, część naszej gromadki i dwadzieścioro dzieci opuściło Aalborg pociągiem o siódmej rano. Do Polski ze mną jechała siostra Łozińska i kilka innych sióstr. Do Kopenhagi towarzyszyła nam siostra Zaborska. Podróż była ciężka, ciągle przesiadki. Z pociągu na statek, ze statku na pociąg i znów na statek. Za każdym razem lecieć z chmarą dzieci, pakować do wagonu. Ale na szczęście pogoda sprzyjała. Już około jedenastej przed południem załadowałyśmy się na statek. Dzieci w mundurkach marynarskich z polską flagą. Statek powoli odbija od brzegu. Dzieci intonują: jeszcze Polska nie zginęła. Potem z tej biednej ziemi. Powiewamy chustkami, ziemia coraz dalej. Już nikogo nie widać. Jedziemy do Polski. Następnego dnia pacierz, a potem znowu bawią się dzieci na pokładzie. Ku południowi ukazuje się ląd. O dwunastej jesteśmy w porcie gdańskim. Wyładowujemy dzieci i skrzynie. Lokują nas w barakach emigracyjnych, rodzaj wielkiej stodoły z łóżkami jedno nad drugim. Trzeba nam było tu dwa dni czekać na wagon, który miał nas zabrać do Poznania. Około drugiej wyjechaliśmy. Podstawiono nam wagon czwartej klasy, w którym i dzieci, i siostry, i wszystkie skrzynie, i kufry się zmieściły. Cieszyliśmy się, że już niedługo będziemy w Polsce. Jedziemy naszym wagonem, ale raz po raz to cofamy się, to stajemy. Po dwóch godzinach jazdy znów zatrzymujemy się. Wreszcie ruszyliśmy. Jazda była męcząca, gorąco, duszno. Położyłyśmy dzieci spać, jak tylko się dało. Na ławkach, na kufrach. W Tczewie polska granica. Byliśmy tam o jedenastej w nocy.
Obudziłam starsze dzieci. Pomodliliśmy się wspólnie. Jesteśmy w Polsce, wjeżdżamy do ojczyzny naszej. Niech tę chwilę wielką, uroczystą dzieci dobrze zapamiętają. Noc przeszła jako tako. Cały następny dzień jeszcze spędzamy w wagonie. Po godzinie ósmej wjeżdżamy do Poznania. Nie znam prawie miasta, nie wiem jak się obrócić. Jednak i tu opieka Boża nad nami. Zaraz na peronie parę pań z opieki dworcowej i z Czerwonego Krzyża na nas czeka. Ogromnie serdecznie nas przyjęły znajome i nieznajome panie. Pomogły rzeczy oddać na przechowanie, zaprowadziły dzieci do baraków, gdzie już czekała na nas kolacja. Następnego dnia wypadła niedziela. Msza święta została odprawiona w kaplicy barakowej. Pociąg do Pniew, jedyny, o dziewiątej wieczorem odchodzi, więc już około siódmej ruszamy na stację. Trochę biedy było, bo nie chciano nam dać osobnego wagonu. Panie bardzo pomogły, załadowałyśmy dzieci i rzeczy do przedziałów. Panie zatelefonowały też do Pniew, do Czerwonego Krzyża, aby ktoś przyszedł na stację do pomocy. Miały też być nasze siostry. Słowem, koniec biedy. Po godzinie jedenastej w nocy zajeżdżamy do Pniew. Dzieci zaspane, ledwo można je dobudzić. Na peronie czekają i siostra Prądzyńska z końmi, i panna Szoczówna, i siostry Czerwonego Krzyża. Pomagają zabrać dzieci i rzeczy. Około północy jesteśmy u świętego Olafa, czyli u siebie. Pierwsza noc pod naszym pniewskim dachem. Jeszcze mamy dużo krzątaniny. Dzieci śpią na strychu, na słomie. Jakoś miejsce dla wszystkich się znalazło, a i skrzynie z rzeczami już pod dachem. Wreszcie ostatnie światełko gaśnie. Usnęłyśmy szybko, bo zmęczenie po tej długiej, od poniedziałku rana do niedzieli prawie do północy trwającej podróży dało nam się dobrze we znaki. Następne dni wciąż były mozolne, ale już wesołe. Czas piękny. Pniewy tym razem dobrze się zaprezentowały. Przed domem łąka, nieco dalej jezioro okolone lasami. W ogrodzie piękna aleja lipowa i kasztanowa. Dzieci z zaciekawieniem oglądają każdy zakamarek, bawią się w ogrodzie. My tymczasem urządzamy dom, porządkujemy co się da, ale właściwie nic jeszcze nie ma. Cztery kąty i piec piąty. Ledwo parę łóżek, krzeseł i stołów, bo wagon z rzeczami jeszcze nie przyjechał. Ale jest lato, więc jakoś idzie. Najważniejsze, że jesteśmy u siebie.